I szacunek największy dla tych, co są go najbardziej warci. Dla obrońców krzyża i z milicą starci. Walczyli za żarci, do ostatniej kropli twardzi. Hutnicy z huty kontra zomofiuty w szykach zwarci. Za wiarę, za naród w obronie wolności daru. Nawet za cenę śmierci oddać nie mieli zamiaru. Tą cenę nawet zapłaciło paru. Lecz warto było iść, bo ten krzyż stoi do dziś na wzór sztandaru. Szacunek największy dla tych, co są go najbardziej warci. Dla obrońców krzyża i z milicą starci. Walczyli za żarci, do ostatniej kropli twardzi. Hutnicy z huty kontra zomofiuty w szykach zwarci. Za wiarę, za naród w obronie wolności daru. Nawet za cenę śmierci oddać nie mieli zamiaru. Tą cenę nawet zapłaciło paru. Lecz warto było iść, bo ten krzyż stoi do dziś na wzór sztandaru. Cześć i chwała bohaterom.
Spotykamy się, aby oddać hołd bohaterom, tym, którzy stanęli w obronie krzyża, symbolu, który od tysiąca lat był dla naszego narodu nierozerwalną podporą i nadzieją w najgorszych czasach naszej historii. Dzięki odwadze i niezłomności mieszkańcom Nowej Huty krzyż został obroniony. Nie udało się komunistom stworzyć człowieka sowieckiego, który miał pozbyć się wartości, wiary w Boga i wolności.
Tu bardzo duża ilość ludzi w ostatnich latach do Nowej Huty przyjeżdża i to ich właśnie zaskakuje, że nie jest to takie miasto, jakby się mogło wydawać. Miasto bez swojej tożsamości, miasto, które posłuchało ideologii komunistycznej, ale właśnie wbrew temu wszystkiemu sprzeciwiło się jej.
Zespół, który w tej chwili stoi przed Państwem, to jest chór Vox Populi. Wykona dla Państwa utwory, które będą w jakiś sposób nawiązywały do tej pięknej, nieprawdopodobnej historii, która działa się na oczach niektórych, a zaraz przychodzili następni ludzie, którzy nieśli tę historię ze sobą i niosą na pewno w sercu.
Zobaczyłam z przerażeniem, że krzyż wykopują i krzyczałam na sąsiadkę z trzeciego piętra, że wykopują krzyż. Ona zbiegła na dół też i poleciała do sklepu, bo dawniej w sklepie było więcej ludzi i krzyknęła, że krzyż wykopują. Więc ci ludzie wyszli pod ten krzyż i zaczęli bryłami rzucać w tych robotników i kamieniami czym kto mógł, żeby odeszli, bo krzyż już się lichy robił i przewracał się. Także oni odepchali tych ludzi i podskoczyli nasi ludzie, poprostowali ten krzyż, oklepali naokoło, no i zaczęło się modlitwa i śpiew. Za chwilę znowu przyjechali ci z pałkami.
Kiedy kolejny raz uciekaliśmy spod krzyża, to znaczy mama, tata, ja i mąż, mojemu ojcu przestrzelili obydwie nogi. I kiedy leżał w kałuży krwi na chodniku, podbiegł jakiś mężczyzna i krzyknął, że ma auto, żeby dajcie go, zawieziemy go do szpitala. I tak narażając właściwie własne życie, ocalił życie mojemu ojcu. Po 2 tygodniach ojciec wrócił do domu z nogami w gipsie i kiedy wydawało się, że już wszystko zacznie wracać do normy, do pracy przyjechało po mnie dwóch młodych panów, kazali zebrać swoje moje rzeczy wszystkie, że jedziemy do prokuratury. Na korytarzu w prokuraturze była już moja mama. Zabrano nas na przesłuchanie. Właściwie nie było to przesłuchanie, odczytano nam tylko zarzuty, kazano podpisać i powiedziano, że jedziemy do więzienia na Montelupich.